W dzisiejszym filmie zagramy sobie ponownie w kliker od polskiego twórcy, w którym dodali mojego peta, to dlatego, że powiem wam, że ta gierka stała się dosyć popularna, po pięćset osób w nią teraz gra, więc naprawdę dużo jak na taką, wiecie, giereczkę, gdzie tam po prostu sobie klikacie i tak dalej. I tu jakieś eventy były, nie eventy, przetestujemy sobie, co i tu dodali, przetestujemy, ilu widzów tutaj wbiło do tej gierki, czy może są właśnie w topce jakieś polskie niki. Ja o dziwo się dalej utrzymuję w topce, jestem na dwudziestym piątym miejscu, chociaż możliwe, że tutaj te ikonki się źle odświeżyły, bo nie chce mi się wierzyć, że tyle czasu się tu utrzymałem. W czasie gry na pewno nie będzie mnie w jajkach, no niby jestem siedemdziesiąty drugi, ale wątpię. No topka się nie odświeżyła po prostu. Jeszcze mi się to nie odświeżyło, ale pewnie zaraz się odświeży. Ale dzisiaj cel jest taki, żeby wrócić do topki w takim razie w tej gierce. Wiem, że tutaj dodali jakieś rzeczy i tu w ogóle update jest za czterdzieści sześć minut. No dobra, to sprawdzimy, co i tutaj doda za czterdzieści sześć minut. Zobaczmy, jakie krainy dodali. Dodali tutaj w ogóle jeden nowy world, Neon World dodali. I bank dodali. Nie no dobra, to w sumie dużo dodali tutaj. My skończyliśmy na cave'ie. Teraz mamy toy do, i tylko do tego toyu możemy wejść. Tu jest w ogóle craftowanie czegoś. Wiem, że jakiś kalendarz adwentowy jest. Nie wiem, gdzie ten kalendarz jest. Tutaj mamy jakby gifty. Ciekawe w sumie, jak to się otwiera. O co tu chodzi? Możemy sobie coś takiego otworzyć. Nie wiem, za co to się otwiera. Jakąś potkę dost- Aha, ja mam w ogóle takie tutaj gifty jakieś legendarne, nielegendarne. Co z tego legendarnego dostanę? Potkę na rebirth na dziesięć minut. Nie możemy sobie kliknąć auto open i nam się to wszystko potwiera. Nie wiem, skąd aż tyle giftów mam. Możliwe, że to każdy dostaje, a możliwe, że nie wiem, widzowie mi to wysłali, nie mam pojęcia, czemu ja to dostałem. Ciężko mi powiedzieć, jakieś potki tutaj dostajemy normalnie. Dobra, nie wiem, czy chcę to wszystko otwierać. Na razie może tego wszystkiego nie otwierajmy, tylko podpalajmy sobie jakby potki. Na pewno auto rebirthy w tej gierce odpalmy sobie. A, maksymalne chyba. Chociaż powiem wam, że te rebirthy jakoś szybko nam się nie robią, ale to dlatego, że chyba petów nie ma założonych. Dokładnie tak, chyba petów nie mam założonych. A nie, mam w sumie założone. Wolno mi te rebirthy się robią, powiem wam. Dobra, teraz mi normalnie założyło te pety i teraz szybciej to leci. Musimy sobie na pewno kolejny przycisk na rebirthy zrobić. Pewnie dodali nowe upgrade'y. Nie wiem, gdzie jeszcze ten kalendarz adwentowy jest. A tutaj jest ten kalendarz adwentowy. Możemy sobie sklejmować za pierwszy dzień. Aha, dzisiaj nie mogę już tego sklejmować. Wczoraj mogłem. No dobra, to możemy drugi dzień. Trzy epickie prezenty dostaliśmy. Tutaj mamy te prezenty epickie takie dostaliśmy. No i znowu dwa legendarne mam. Dobra, otwórzmy sobie ten legendarny. Potkę na dziesięć minut na gemy dostaliśmy, czyli tutaj się dostaje najmocniejsze potki. No i potkę, potkę na kliknięcie na dziesięć minut. Zobaczmy, jakie tu są upgrade'y. No jest więcej kliknięć na pewno. Czy wszystko wymaksujemy? Tutaj rebirthy na pewno są ważne. Więcej gemów, to też sobie wymaksujmy. Laka więcej. Miejsca więcej to nie wiem. Tutaj od, szybkość otwierania tych prezentów. Dobra, to to jest ważne. I tutaj jeden pet dodatkowy, no to to też jest ważne. No i szybkość poruszania też przydałoby się zrobić, żebyśmy szybciej biegali. Miejsce, no też możemy sobie zrobić w sumie. Wszystko pomaksujemy w sumie znowu chyba. Dokładnie tak, wszystko znowu pomaksowane. Dobra, tu mamy te potki, te potki wszystkie mamy. Jeszcze na pewno nie mieliśmy aury, tylko tutaj sobie te rzeczy podbierajmy. Zobaczmy jeszcze te aury, gdzie te aury były. Tu w ogóle skiny dodali na kliknięcie, no to tego wcześniej też nie było. Dobra, to trochę tutaj porobili rzeczy w tej gierce. Albo były te skiny na kliknięcie, już nie pamiętam, powiem wam. Zobaczmy, czy mamy maksymalny. Nie mamy, tutaj musimy ten sobie założyć. Załóżmy sobie ten Heaven. Będziemy jeszcze więcej kliknięć farmić. Dobra, na pewno rebirtha dużo większego musimy sobie zrobić. Zróbmy sobie rebirtha, nie wiem, milion gemów? Nie, i tak się szybko robi.
Znaczy pięć milionów rebirthów sobie zróbmy, żeby nam automatycznie to klikało. I tutaj jeszcze na pewno aurę lepsze musimy sobie zrobić. Porobimy wszystko, spróbujemy się znowu w tej gierce do topki wbić, bo tak jak mówię, tutaj też to się nie odświeżyło na pewno. Tutaj za sto milionów mamy teraz aurę najlepszą, takie balony po prostu za nami biegają, znaczy są za nami. No i tutaj jeszcze te powersy zobaczmy, nie pamiętam, jak te powersy działały, ale też sobie tu podejdźmy. Aha, tutaj tak się tego używało. No dobra, to na, na razie nie będziemy tego używać. Dobra, zaraz będziemy tutaj do banku mogli przejść. Tylko brakuje nam jeszcze piętnastu, znaczy pięćdziesięciu milionów rebirth. Zróbmy sobie tutaj to, to, znaczy użyjmy tego. I tu jest w ogóle Secret Gift Bundle jakiś. Huge, w ogóle tutaj huge dodali. Jakiś mega O P, huge tutaj można zdobyć. Może z tych prezentów te huge lecą. Tutaj jest jakiś pet taki dziwny. Ciekawe to jest. Dobra, mamy jeszcze rebirthy, możemy sobie wejść tutaj do banku. Nie wiem, czy bank mi jest potrzebny do czegoś, raczej nie. No ale tutaj mamy bank, jakby ktoś chciał pewnie pety schować, to może sobie wrzucić. Mi na razie to nie jest potrzebne. Na pewno sobie jajka pootwierajmy, niech usuwa, a te trzy niech usuwa, niech nam zostawi tylko te. Jeszcze odpalmy potkę na laka, no i niech to się chwilę pootwiera w sumie. Dobra, chwilę pootwierałem, zobaczmy, czy coś ciekawego nam wypadło, czy coś nam założy. No jakieś tam pojedyncze zakłada. Dobra, długo tu nie będziemy na pewno siedzieć. Idziemy od razu na ostatnią mapkę, mam nadzieję, że uda nam się tam dojść na ostatnią mapkę. W ogóle jak tu topki wyglądają? Ile musiałbym mieć rebirthów, żeby być w topce? Bo to, co tu pokazuję, to na pewno nie jest topka. Tryliony musiałbym mieć, chociaż nie, dobra, nie tryliony. Jeżeli chodzi o rebirthy, to musiałbym mieć pięćdziesiąt siedem bilionów rebirthów. Jedyna prawidłowa topka to chyba ta z Robuxami teraz jest, ale tutaj to, co nad głową się pokazuje, to nie są moje topki. Dobra, możemy w sumie sobie na tą mapkę wejść. To już jest finałowa mapka, to jest neon mapka, no i tutaj mamy skrzynkę. Dobra, na pewno tutaj trochę pootwierajmy dłużej. Czy mamy wszystkie boosty? Tutaj mamy huge cell, jak coś takiego. Dobra, może na początku te prezenty wszystkie otwórzmy. Tutaj kliknijmy open, tutaj auto sobie otwórzmy. Znaczy, może nie te zwykłe, bo z tych zwykłych słabe rzeczy się dostaje. Otwórzmy sobie dwadzieścia tych epickich. Jak coś ciekawego mi wyleci, to wam to pokażę, no bo tutaj jakieś, nie wiem, gemy, nie gemy. Może tu mogą polecieć jakieś dobre pety na przykład, albo coś takiego. Teraz potka jakaś. Chociaż to są te potki, które za gemy się kupują, to to nie jest nic dobrego. Dobra, otworzyłem wszystkie epickie prezenty, nic mi dobrego nie wyleciało. Otwórzmy sobie, znaczy kliknijmy jeszcze jedną potkę na laka i teraz znowu tutaj trochę dłużej pootwierajmy. I tutaj spróbujmy wykraftować jakieś mocne pety, poprzerabiać je na goldy, diamenty i spróbujmy znowu wbić do topki. A więc niech teraz się tak co najmniej z piętnaście minut to kręci. Dobra, trochę się otwiera, zobaczmy, coś ciekawego nam wyleciało. Jakieś pety nam pozakłada, dobra, coś zakłada. Jakieś takie, mamy takie, dobra, poprzerabiajmy to na goldy, rainbowy, zobaczymy, ile będziemy farmić. No teraz bardzo szybko rebirfy robimy, trzeba rebirfa zwiększyć do, no nie wiem, dwudziestu pięciu milionów. Tutaj w ogóle trzy mityki mamy, dobra, zobaczymy, czy się uda zrobić mityka. Dobra, udało się na szczęście i tutaj jeszcze takie musimy sobie poprzerabiać. I teraz jakie mamy najlepsze pety? Teraz mamy takiego mityka, golda, no i tu jakieś takie. Dobra, jeszcze musimy na pewno sobie zrobić jednego peta w wersji diamentowej. Chyba diamentowej, tutaj chyba się robiło diamentowe pety. Chociaż powiem wam, że tak średnio zrobimy, możemy ewentualnie tego sobie zrobić. Tych szkoda chyba na razie przerabiać. Albo dobra, też sobie zróbmy tam mniejsza już w to. Chwilę gorsze pety będziemy mieć, ale wydropimy sobie lepsze. No i dobra, i na razie taki team mamy. Teraz mamy już jedenaście bilionów rebirthów. Dobra, to jeszcze do topki nam trochę brakuje. Wracamy na ostatnią mapkę dalej przyfarmić. Za ile ten update w ogóle? Za piętnaście minut. Przetestujemy jeszcze ten update, ale niech tu się dalej otwiera.
Dobra, i tu mamy informację, co dostaliśmy w tym update'cie. To w ogóle jest chyba jeszcze jeden update, to nie jest ten, co miał być chyba. Event z okazji stu tysięcy, jedno jajko, dziewięć petów, exclusive questy, więcej achievementów, więcej upgrade'ów, więcej skinów na kliknięcia, czyli dobra, na pewno tu sobie odbierzmy skrzynkę, czyli pewnie musimy się wrócić, zrobić sobie kolejne upgrade i tu jest w ogóle za darmo takie jedno jajko. Musimy po prostu otworzyć dziesięć prezentów, to już to zrobiłem i czterdzieści pięć minut w gierce być, no to zobaczymy, czy tyle jeszcze będziemy siedzieć, ale dobra. Mamy te upgrade'y, zobaczmy te upgrade'y. No, dodali dwa upgrade'y, nie jakoś super dużo, no ale jakieś tam dodali pojedyncze. Dobra, i tak to wszystko mamy wymaksowane. Tu możemy sobie w ogóle sklej... A, dobra, nie możemy sklejmować, bo to było wczoraj do sklejmowania, bo teraz jest w sumie dwa dni później, tą część nagrywam. Ale dobra, zobaczmy, gdzie jest ten event z okazji stu tysięcy. Tu jest chyba event z okazji stu tysięcy, limitowany świat, ale jeszcze powinien tutaj chyba być jakiś, albo nie. Tutaj mamy Neon World, dobra, no to nie, no to jakby mamy ostatni świat już. Pójdźmy jeszcze tutaj, zobacz, to w ogóle jeszcze mamy daily prezenty. Co mamy teraz do sklejmowania? A tutaj mamy takie rzeczy, gift mamy. Czy w ogóle jakiś gift legendarny wydropiłem? Jeden legendarny wydropiłem, dobra, to sobie otwórzmy jeden. No i dostaliśmy potkę na rebirth, dobra, to na razie mniejsza w to, wejdźmy sobie tutaj do tego jakby eventowego świata, zobaczymy, co oni tutaj dodali. Tu mamy dwa jajka, czy to jest, a nie, to jest e, za Robuxy pewnie, no dokładnie tak. Taki pecik za Robuxy. To mniejsza na razie w niego, pójdźmy sobie tutaj, zobaczcie, jak to tu wygląda. No tu mamy takie pety, dobra, to chwilę sobie to potwierajmy. Może niech dropi nawet nam te za pięć procent, tylko oczywiście tu laka sobie odpalmy jednego, drugiego. I czy tutaj w ogóle na dole mamy? Tu w ogóle na dole nie mamy potek na laka, musimy się w sumie cofnąć. Bo tu jeszcze mamy chyba potki na gemy, znaczy za gemy na laka. Dokładnie tak, musimy sobie trochę tego kupić. A w sumie wszystkiego kupmy, żeby na pewno nam nie zabrakło tego. Dobra, na tyle nam na razie styknie, teraz pójdźmy tutaj z powrotem. No i dobra, wygląda to w taki sposób. Na razie nasze najlepsze pety to są takie tutaj. Niech farmy nam się te kliknięcia, w ogóle jak one się robią. Jak te rebirfy nam się robią. Dobra, jakoś super szybko nam się rebirfy nie robią. Jeszcze ewentualnie tylko potki odpalmy. Te tutaj, żeby szybciej nam się to nabijało. Dobra, i niech to się trochę potwiera. A dobra, miejsca w ekwipunku nie mamy chyba. No, muszę te wszystkie pety pousuwać. Dobra, to chwila, moment. Dobra, wszystko pousuwane, niech to się tak teraz trochę potwiera tutaj. Dobra, trochę się już otwiera, zobaczmy, czy jakieś lepsze pety nam wyleciały. Na razie naszym najlepszym jest taki jeden do trzydziestu sześciu tysięcy razy jeden trzydzieści sześć tysięcy. No na razie chyba lepsze nam nie wyleciały. Te jeden do czterech tysięcy są, to nie wiem, czy one są mocne, czy opłaca się w ogóle robić tutaj te legendy osiem tysięcy sześćset. Kurczę, nie wiem, czy ta mapka jest lepsza niż ta nowa. Może ta mapka nie jest wcale taka dobra, ciężko powiedzieć. Na pewno musimy sobie poprzerabiać te wszystkie pety na goldy, to jest pewne. I chyba tylko legendy będę dropić, tych epików chyba nie będę dropić. Chociaż nie, trochę więcej dają te epiki, te legendy z tego jakby eventowego świata, bo z poprzedniego świata dają siedem tysięcy. Dobra, to ten tysiąc więcej dają. Trochę nam to pomoże w wbijaniu topki. No tutaj te jeden do czterech tysięcy, nie wiem, tych chyba jeden do czterech tysięcy się nie opłaca dropić. Chyba nie będę dropić, tylko legendy chyba będę dropić. Czy teraz nam się coś zmieni w naszych petach? No zmienia się, tutaj te już mamy dwadzieścia pięć tysięcy, a jeszcze możemy je na diamenty zrobić. No i te jeden do dwunastu tysięcy są.
Nie wiem, czemu mi ich nie zakłada. Chociaż nie, musiał mieć tutaj jeden do dwudziestu jeden tysięcy. Dobra, spróbujmy te przerobić jeszcze na diamenty, na diamentową jakość. Tylko nie pamiętam, gdzie ta maszynka była. Może te epiki jakbyśmy na diamentowe robili, to by się opłacało je ewentualnie robić. Tutaj jest ta diamentowa maszynka. Musimy sobie tego epika na diamentowego zrobić i wtedy zobaczymy, jak to dokładnie będzie wyglądać. Możemy sobie jednego na stu procentach zrobić. No i tego na osiemdziesięciu. Nie, siedemdziesięciu pięciu. Dobra, to na razie sobie odpuścimy. Zobaczmy, czy teraz nam założy te epiki. I tak nam nie zakłada tych epików, bo one dają raz dwadzieścia tysięcy. Dobra, to tych epików nie ma co zrobić. Pójdźmy zobaczyć, ile nam brakuje do jakiejkolwiek topki teraz. Mamy trzydzieści dwa biliony rebirthów. No tutaj gościu ma osiem przecinek sześć tryliona. Ciekawe, czy coś Polacy są tutaj. Pawełek na pewno jest Polakiem. Pawełek jest szósty. Tutaj kurczę zero też wydaje mi się, że Polak czternasty jest. Robcio też Polak na pewno. No trochę jest Polaków. Żeby być w ogóle w tej topce, to trzeba mieć sto dwadzieścia trzy biliony. Dobra, da się to zrobić, tylko musimy lepszy pet ogarnąć. Musimy więcej legend na pewno mieć. Tu mamy wszystko wymaksowane. Nie, może rebirfa lepszego sobie weźmy. Większego. W ogóle ja nie mam autorebirfów. Czy ja mam autorebirfy? Nie wiem. Już sam w sobie. Zróbmy sobie takiego rebirfa, pięćdziesiąt milionów. Nie, teraz nie mam autorebirfów, teraz mam autorebirfy. Dobra, miałem, miałem jednak, git jest. Dobra, wracamy tutaj i niech się pootwiera więcej, żebyśmy tych legend zdobyli. No tego jeszcze w ogóle nie zdobyliśmy jednego peta. Oby się jakiegoś udało zdobyć. Tylko kurczę, muszę zaznaczyć, żeby usuwało te epiki, bo nie są nam potrzebne jednak. Niech dropi nam same legendy. Dobra, trochę się więcej pootwierało, zobaczmy, czy teraz może nam jakieś mityki wyleciały. No jeden mityk wyleciał, ale tylko zwykły. Legend kilka znowu. Dobra, dalszym wbijaniem topki zajmiemy się w kolejnym filmie. Sprawdźcie sobie ten, który wam się oczywiście wyświetla i do następnego.